Siemaneczko, przed Wami mój przepiękny Ziłek sto pięćdziesiąt siedem, który prze-, przerabiam na typową przeprawówkę. Ten, kto ogląda moje wideo, to, to mniej więcej sprzęt w akcji już widział. Jest to całkowity R T R, poza silnikiem sto osiemdziesiąt, który i tak w tym sprzęcie nie daje rady. Kombinuję, przymierzam, maluję, sprawdzam. Słuchajcie, jak będzie to wyglądać. Moje felgi W P L-owskie z rantem, na których siedzą opony od Rock Crawlera najtańszego, jaki może być na rynku. Zostały pomalowane felgi na chrom. Także możemy tu zobaczyć tylnia felga w chromie. Wygląda dosyć, dosyć ciekawie moim zdaniem. Jest ciekawe, jakby jeszcze doszły śruby, malowanie śrub na czerwono, e, lub jakiś, jakiś tam mały, mały zabieg, e, e, kolorystyczny jakiś bym dał. To było też fajnie. Ale okej, przejdźmy do koła przedniego, bo fajny trik widziałem na YouTubie. Nie jest to mój pomysł. Widziałem gdzieś na jakimś, e, na jakimś filmiku. Jest to koło od, od oryginalne koło od M N-a. Nie ma żadnych tam, e, przeróbek ani nic takiego. Znaczy przeróbkę ja zrobiłem. E, pierścień zewnętrzny, czyli sam wzór felgi zewnętrznej jest wycięty z felgi W P L-owskiej, którą kiedyś wyciąłem i, i mówię, hola hola, przecież ja mam taki pierścień gdzieś i mówię, zobaczę, nie będę psuł felgi, chociaż one tak dużo nie kosztują, ale nie chciałem niszczyć, bo cały czas je poszerzam, przerabiam i tak dalej i tak dalej. E, dlatego bardzo mi się to podoba. Powiem szczerze, że jedna z fajniejszych opcji jak dotąd. Takie coś. Mamy fajną felgę, fajny wzór i balonową oponę, tak jak w dużych krazach czy, czy w czymś innych. Jak zawsze kiedyś mieszkałem w Polsce, to gościu jeździł z drzewem, takim wielkim krazem i miał takie podobne opony. E, pewnie wiecie, jakie opony chodzi. Także fajna opcja i zastanawiam się, czy nie zastąpi opcji z rantami. Chociaż sam nie wiem jeszcze, bo też nie wygląda to źle z tymi felgami szerokimi. No czarne mi się bardziej podobają jakoś, nie wiem, jakoś takiego ma większego pazura. No dobra, okej. Słuchajcie, bo przyszło do nich, do niego parę gadżetów. <clears throat> Zamówiłem płytę pod, pod serwo przednią, żeby zamocować serwo. Serwo już też dawno mam. Nie waży dużo, ale na pewno jest różnica między tym a plastikiem, także może będzie stabilniejszy. Mam do niego jeszcze, może zaczniemy od mniejszej rzeczy, od mniejszej rzeczy jeszcze.
Wały, z których jestem bardzo zadowolony. Kurczę, łapa ostrość jest. Kosztują bardzo niewiele pieniędzy, bardzo mało. Za dwa komplety zapłaciłem chyba jedenaście euro, także nie, dupy nie urywa z ceną, znaczy dupę urywa, <laughs> albo nie urywa. Dobra cena w każdym bądź razie. I, i dają radę, naprawdę są super. Nie urywam się ani jeden, a mam w Mercedesie założone i mam już w tym, w, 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 w M N-ie. To będzie dobrze widać. Może to rozpakuję. Pokażę, jak to będzie wyglądać. Chcę, że tu część też pogubił. No chodź tutaj. Zrobimy to tak. Także yy, nowa przekładnia. Słuchajcie, ja tą przekładnię już kiedyś miałem w innym sprzęcie, ale ona mi wtedy się niestety nie sprawdziła, bo <clears throat> ja kupiłem samą przekładnię, kupiłem silnik później dopiero, bo nie wiedziałem, że to trzeba kupić w komplecie. Kupiłem tylko silnik i tak powiem, powiem szczerze, że tak nie wiem, przekombinowałem, tam przewierciłem i ta przekładnia później nie trzymała parametrów i, i mi się zrypała. Także kupiłem następną, kompletną złożoną już, na pewno oni to sprawdzają, także nie ma problemu. I ta przekładnia idzie teraz do mojego Ziłka. Przekładnia, wały, płyta, serwo, e, sterowanie już mam FlySky'a, także jeszcze czekam na, e, na, na, na jak to się mówi, na metalowe ośki, też zamówiłem, będzie na bogato sprzęt. E, metalowe ośki i regulator taki w miarę normalny, też ten najtańszy W P L-owski, on nie jest wodoszczelny, nie jest wodoodporny, ale ja go zrobię wodoszczelnym i wtedy powinno dobrze banglać wszystko. Także Ziłek jest w ciągłej produkcji. Na razie nic nie będę montował, dopiero jak wszystkie części będę miał, to chcę zrobić taki timelapse i wtedy dać czadu. Pokażę wam, jak się to składa, jak to wygląda. I dajcie mi znać, jakie felgi, czy to ta felga poszerzane, czy jednak, czy jednak wam się bardziej podobają felgi od, od M N-a, które w ten sposób oto przebudowałem. Ok, dajcie znak w komentarzach. Zapraszam na dalsze wideo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich moich widzów. Jest mi bardzo sympatycznie, że oglądacie. Jest was coraz więcej i jestem bardzo, bardzo, bardzo happy. Dobra, ludziska, no to się trzymaj ta, nie? Trzymaj ta. To się trzymajcie. Na razie, cześć.